We've got a perfect storm. We don't care about the second wind or something else to take form. Someone else to keep us warm. Oh, we're learning where to aim and still learning all the ways to love, but forget it just the same. With only ourselves to blame. Mm. Oh, we stay together, we sail to the moon, and sometimes too close to the wind. We hold on to nothing, 'cause we got a perfect storm. At the start or at the end, is it really worth knowing the answer to? It is not what we demand. There's no answer written in the sand. Oh, we don't care about your war, and we don't know your enemy. Oh, what you're fighting for. 'Cause we don't keep score. Mm.
Oh, we stay together, we sail to the moon, and sometimes too close to the wind. We hold on to nothing, 'cause we got a perfect storm. Oh, we ask for nothing, 'cause we found the perfect storm.
Dobrze, więc opowiem Wam teraz historię kapsalona. Historia miała miejsce tutaj w Delfshaven i był pan, który był fryzjerem i nazywał się Nathaniel Gomez i pochodził z Cabo Verde. I przyszedł sobie pewnego razu tutaj do El Avivy, którą też zobaczycie na przebitkach, i powiedział, że bardzo prosi o to, żeby wymieszali mu po prostu mięso z kebaba, frytki i różne warzywa, bo on się spieszy i nie ma czasu. I żeby mu to przynieśli do jego salonu fryzjerskiego. No i tak właśnie powstało danie, które się nazywa kapsalon, czyli fryzjer. I kiedy mu przynosili to jedzenie, to klienci zaczęli się pytać, co tam jest w środku i jak to się nazywa. I on mówił, że po prostu nie ma czasu, więc poprosili, poprosił tych właścicieli kebaba, żeby wrzucili mu po prostu do takiej srebrnej tacki wszystko naraz, zapiekli mu to z serem i żeby mu to przynieśli, więc to nie ma jakiejś nazwy. Także ludzie zaczęli tam przychodzić i mówić po prostu, że chcą tak jak pan fryzjer, czyli tak jak kapsalon.
With only ourselves to blame. Mm. Oh, we stay together, we sail to the moon, and sometimes too close to the wind. We hold on to nothing, 'cause we got a perfect storm. At the start or at the end, is it really worth knowing the answer to? It is not what we demand. There's no answer written in the sand. Oh, we don't care about your war, and we don't know your enemy.
Oh, what you're fighting for.
Pokażę Wam teraz piękną dzielnicę, w której mieszkam, czyli Kralingen. To jest taka przepiękna dzielnica w Rotterdamie, gdzie znajdziecie bardzo dużo starej architektury i bardzo dużo takich bogatych domów, bo mieszka tutaj sporo polityków i takich osób dość znanych i bogatych. Kralingen to jest jedno z tych miejsc w Rotterdamie, które się uchowało przed bombardowaniem podczas wojny, więc no, te budynki są tutaj naprawdę imponujące. W Kralingen też się wychował i spędził większość czasu i rodził się Robin van Persie, który był e, piłkarzem. To jest moja piękna ulica, teraz już tego nie widać, ale przed świętami Bożego Narodzenia były tutaj wszystkie domki pięknie podświetlone i na samym końcu naprzeciwko jest taki biały domek, którego jeszcze może dobrze nie widać i to jest dom, w którym mam szczęście mieszkać. Te domki też wyglądają dość modernistycznie. Ten domek tak pięknie wyglądał przed Bożym Narodzeniem, dalej jest ładny. Można tam nawet trochę podejrzeć, bo oczywiście Holendrzy nie mają zasłon. Ale jest piękny, naprawdę. Bardzo mi się podoba. Tutaj też można znaleźć jedną z posiadłości Ludwika czternastego. Ten domek też jest bardzo ciekawy, w takim dość nowoczesnym stylu i wygląda zupełnie inaczej niż tutaj te takie trochę vintage domki dookoła.
Perfect storm. We don't
Może zrobimy sobie mały konkurs i ja po prostu podpiszę te domki cyferkami, a wy mi dacie znać, który domek podoba Wam się najbardziej. Teraz jak patrzę na ten dom z drugiej strony, to wydaje mi się on taki trochę muminkowy i słodziutki.
someone else to keep us warm.
To jest domek naszych sąsiadów, który możecie obejrzeć e, też z jednego z okien z naszego mieszkania. I dzieciaki z tego domku czasem przychodzą do moich host dzieciaków się pobawić.
All the ways
A w tym białym domku teraz mieszkam.
but forget it just the same. With only ourselves to blame.
Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego vloga. Zostawcie mi koniecznie łapkę w górę i jakiś komentarz i subskrybujcie. Dajcie znać, co myślicie i jak Wam się podobało. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!